Siemanko widzowie, witam was na kanale KEXSIOR pięćdziesiąt dwa. W dzisiejszym odcinku będziemy wbijać srebro trzy w rankingach. Kurde, przez chwilę nie wiedziałem, co powiedzieć. Dobra, nieważne. Będziemy wbijać tego mitycznego, pięknego stardropika. Ciekawe, czy trafimy tą nową y, melodię skina. Tutaj mamy Ber-, Berry, nowego zadymiarza, którego będziemy odblokowywać niedługo w nowym odcinku. Jeżeli nam się uda pod tym odcinkiem wbić sto lajków, jak będziemy kupywać nowy karnet zadymiarski. Więc bez dalszego przyciągania zapraszam do filmiku. I zapraszam też, y, na mój, no na moje konto na TikToku pod nazwą KEXSIOR pięćdziesiąt dwa podłoga YouTube. Dobra, gramy. Wybieramy sobie tryb rankingowy. Dobra, zbiorę klejnotów, bierzemy sobie Jackie. Bo czemu by nie? Będziemy robić sobie też po kolei misję. Yy, wbijemy któryś tam level. Będziemy sobie odblokowywać stardropy i ciekawe, czy coś nam fajnego trafi. W ogóle fajny jest ekran ładowania do gry. Bardzo mi się podoba. W ogóle tak naprawdę moim celem nagrywania na tym YouTubie jest wbicie pięciu tysięcy obserwacji, znaczy, y, tego, subskrypcji, ponieważ jestem tak w połowie już Supercell kreatorem. Jeżeli nam się uda to wbić i będę poczekam sobie miesiąc, nie mówię tego tylko, żeby mieć to na YouTubie, żeby rozdawać skiny i będę robił czasami konkursy. To ściszę trochę, bo nie wiem, czy mnie słyszycie przez to. Dobra, mamy tego Poco. Kurde, nie wiem, czy wyjść. Nie, no nie dałbym rady. Dobra, dawajcie go. Macie go tak w zasięgu ręki. Dobra, jeszcze tylko dwa gemiki. I mamy tego odliczanie. Szybko. Nie wiem, czy wyjść na tą mapę, bo zaraz ktoś mnie zaatakuje, pewnie ten Cordelius. Zostaw, nie. O nie, ten Poco tu idzie. Nie, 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 ja nie chcę mieć. Nie! Dobra, tam Mortis załatwił go. Mamy już klejnoty. Szybko. Niech ucieka, no. Dobra, tam zabił Poco. Nie, no zabrał mnie. Wywalaj stąd. Nie no, idź. Idź mi stąd. Dobra, wygraliśmy. Prawie co Draco zabił naszego Mortisa. Dajemy mu tutaj lajka. Wy też nie zapomnijcie. Dobra, już mam trzeci level karnetu. To fajnie. Dobra, nagroda. Kurde, albo Angelo z Hypercharge'em, albo Piper. Dobra. To se fajnie mogłem wybrać, ale mogłem Gasa. Hmm. Dobra, nieważne, już mniejsza z tym. Kurde, jak tak to boty były, a teraz? Hmm.
W ogóle wcześniej już miałem nagrywać ten odcinek, tylko po prostu na moim starym telefonie było za mało miejsca i mi wyłączyło w połowie, kiedy już miałem kończyć. Nie no, idziesz mi stąd, dobra. Tamtego dopadło, ale... Nie no, serio! Przecież to nie ma sensu. Zostaw. No zostaw. Kurde, no nie! Jezu kochany, no. Zaraz będziemy mieć srebro dwa. Ale jak na razie szczęście nam mówi, że chyba nie. Dobra, nagroda. No Jezu, ta sama mapa. Ścisz mi ten dźwięk, jeju. Nagroda, dobra, bierzemy Piper, nie ma co. Boże, i ten Miko bez żadnych star powerów, gadżetów i... Nie ma sensu. W ogóle ostatnio tak zbalansowali. Yy, strasznie. Kurde, jak to nazwać? Szczęście do trafiania skinów. Ja w ogóle nic nie mogę trafić. W tych pierwszych sezonach trafiałem wszystkie skiny. Tego Lokiego, Chestera, tego Dynamike'a i w ogóle. A teraz to... Nawet tą May... Nie Maisie, tylko Meg, to taką z dżungli trafiłem. No dużo trafiłem tych skinów. Mam nawet ten remodel y, kolorowy do tej pandy. Nie pandy, tylko... No do Nity. Dobra, dawaj go tu. Nie, nie ma go tam. Dobra. Tutaj strzelaj, no. Ammo mi się kończy i strzelam tymi... Idź mi stąd. Dobra, mamy go, prawie. Jeszcze tu trochę go dobić. Dawaj, dawaj. Nie no. Dawaj. Nie! A to oni cały czas wygrywają. A ja patrzę się na prawo i mówię, że zaraz wygrywamy. Dobra. Mój błąd. Ale... Dobra, mamy to. Pierwszy rankingowy Star Drop zaraz otworzony. Pyk. Brązów dwa, ulepszy swoją nagrodę. Kontynuuj. Dobra. Najpierw otwieramy tego zwykłego. Uuu. Dobra. Raz, dwa, trzy. Pyk. No kurde, bele, no. Dobra, ile nam zostało wygranych do tysiąca punktów do karnetu? Jeszcze tylko cztery, dobra. To akurat wbijemy srebro trzy, no. Srebro trzy. A dzisiaj wbijamy całe... Nie, czekaj, to jest brąz, a nie srebro. Nieważne. Dobra, to gramy. Kurde. No bierzemy to. Sandy.
Uff. Napiszcie, co uważacie na temat y, powrócenia megaboxów do Brawl Stars. Niestety tylko na event. Ale i tak przynajmniej dobrze, że wracają. To jest plus. Daj na sracz. Serio. Nie no. Was chyba Bozia opuściła, nie? Dobra, mamy tego Leona. Wyrzucaj tą piłkę, a nie łapiesz ją i się kręcisz. Boże. Minus dwadzieścia. Dobra, i tak mi to nic nie dawało. Gramy dalej. Nie poddajemy się. Dajcie mi napad. Hmm, to sobie dostałem. Dobra, bierzemy nadal Sandy, bo ona jest, on jest dobry. On, ona, nie wiem, już nie pamiętam teorii. Dobra. No widzę, że tak w połowie boty. Dobra, a szczególnie Tanita. Idziemy. Drodzy Państwo. W ogóle odkąd są te nowe karnety, co ma się pięćdziesiąt leveli, to ja wszystkie je kupywałem. Dobra, dzięki za naładowanie ulta. Czemu ta Tara stoi? Nie wiem, po co rzuciłem to drugie. Niepotrzebnie. Idź mi stąd. Z tym misiem swoim. Okej. Dobra, leczymy się, drodzy Państwo. Super, zamrożeni, ale i tak się nie poddajemy, gramy dalej. Stoimy w tym kółeczku. Ulcik wlatuje. Dobra, Nita leży. Dobra, Bas leży. Dobra, prawie co ja o nie umarłem. Ojeju. Dobra, mały jumpscare od Kicia Leona, ale to walić. Tu z sezonu, jak perła weszła do karnetu. Wywalaj stąd. No, kurde, bele kartofele. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt jeden procent, już zaraz wygrywamy. To było na easy. Dobra, mamy to. Jestem gwiazdą gry, no oczywiście, czemuż by nie. sto trzydzieści wlatuje. Ładna animacja wygrywania. Dobra, gramy. Kolejna runda, pod rząd. Nagroda. No tutaj by się przydało kogoś na blisko wziąć. Hanka nie wezmę, bo jest za bardzo taki upośledzony. Mortisa na pewno też nie. Hmm. Angelo? Dobra, niech będzie. Na ich koszt. Jak przegramy, nie moja wina. Bo co, bo tu jest woda, to pewnie dlatego mi to wybrali. O, Starszeli. Sigma.
No nie no, prawie walnąłem ją. Tutaj pewnie Jackie gdzieś kampi, żeby mnie uderzyć z bliska, o tu. Nie, jednak nie. No. Jak ja będę tutaj tak kampił w tej wodzie, to nie wygrają dwoma gwiazdkami. No idź mi stąd. No prawie. No weź ją zaatakuj, ma tyle mało H P. Ty małpo podła. Dobra. Nie no serio, to nie ma sensu grać. Nie wiem, no nawet ją zatrułem, a ona cały czas tam siedzi. No nie. Nie no, to nie ma sensu grać, już przegrywamy. Boże kochany. No dobra, też mój błąd, bo zero celności. Nie wywalaj. Dobra, gramy dalej, nie poddajemy się, drodzy widzowie. Dobra, wiecie co, ja podzielę ten odcinek na dwie części. Dzisiaj wbijemy sobie ten brąz, a w następnym odcinku wbijemy srebro. Bo nie wiem, czy mi wystarczy na dwudziestominutowy odcinek. Ile mamy? Już czternaście. Dobra, zadyma, no kurde. Dobra, bierzemy Spike'a, szybko. Nie no, wy se chyba... Nie no. Dobra, to samo. Tylko weźmiemy Bibi, o, Bibi, Hypercharger. A, kurde. Ziewanie mnie bierze. Później edytowanie odcinka. Jeszcze mi trochę to zajmie. Nie no, Frankini! Jezu, i ten Dynamike. Nie no, wy se chyba żarty stroicie. No i gdzie ja to wywaliłem? Gdzie ja to wywaliłem? No nie mów. Nie gadaj, nie gadaj. Nie no, wywalaj, wywalaj. Jeju, mógł tu jedną kratkę pójść w prawo. Nie, poszedł do przodu. No i co ci to da, że tak strzelasz? Dobra, rozwaliła ścianka się. Znaczy on rozwalił. Dobra, idziemy. Jak my tego nie wygramy, to... No używaj! No kurde, no mogę już dotknąć tego Dynamike'a, no! I co, on mu nie poda tej piłki?
Jest! W końcu! pięćdziesiąt dwie sekundy do końca. I co ci dodało, nie trafiając? Wywalaj stąd. Nie, no nawet nie trafiłem, Boże. On pewnie ulta na mnie szykuje. Wywalaj stąd. Wywalaj, chłopie. Ty nawet tu nie masz sensu istnieć w tej rundzie. No super. Idź mi stąd. Idź mi stąd. Idź mi! Nie no! No nie ma sensu. Pff, już siedemnaście minut nagrywam ten odcinek, a jeszcze srebra trzy nie mamy. Nie no. Idziesz spać. Nie no. <laughs> Dobra, standardowo. Bierzemy. Bierzemy, bierzemy. Ale czemu by nie? <coughs> Ha. Dobra, idziemy. W końcu boty! Dali mi boty. Nie, że jakiś słabiak jestem, że gram tylko na botach. Tylko po prostu chcę już mieć te brąz trzy w końcu. Nie no, przestaniesz? U, jednak nie dead. Wywalaj, wywalaj. Nie, idź mi stąd, Boże kochany. Czemu tu musi tak być? Dobra. Pyk. Leży, Dynamike. W ogóle jak ktoś chce, to możemy utworzyć taką serię, na której robimy ciekawostki z Brawl Stars. Będziecie mi pisać na czacie, będę lajkował wasze komentarze, a ja będę sprawdzał je. Albo będziemy przetłumaczać y, Brawltalki po polsku. W ogóle napiszcie w komentarzu też, jaki jest wasz ulubiony youtuber od nagrywania Brawl Stars, bo mój na przykład jest Damian albo Tori. Zależy, kto nagrywa. Znaczy Tori nie jest jakiś tam zły, ale bardzo mnie wkurzają jego miniaturki. Nie wiem czemu. To jego takie skrzywienie, nie wiem. Tak jakby zjadł cytrynę i go wykrzywiło w piętnaście tysięcy stron. Dobra, jeszcze dwie wygrane. Tutaj w rankingach trzy, a tutaj dwie i będziemy mieć tysiąc punktów do karnetu zadymiarskiego. Napad. Czekaj, co to było? Czemu ten safe tak dziwnie wygląda? Czekaj, ja biorę Jessie. Przecież mogłem kruka. Kurde. Dobra. Mm. Safe normalnie wygląda, a na mapce wyglądał jak taki podwodny... Nie wiem. Później zbliżenie zrobię. Idź mi stąd. O Boże. Dobra, mamy go. Nie, idź, nie! No mogłaś go już zabić, Colette. Tak nie można. Niech chłop skacze tutaj zaraz ultem. No przecież to było do przewidzenia. Ja tu zaraz umrę na swojej połowie. I nasz chest.
Nie no, idź mi stąd! Nie chcę marnować ulta na tobie, no. Dobra, mam hypercharge'a. Czemu ja zmieniłem działko? Dobra, mamy to. Wygrana. O, jeszcze gwiazda gry. Miło, miło. Dobra, ostatnia wygrana w misji i jeszcze dwie w rankingach. Kolejny napad. Dobra, bierzemy tak czy siak Jessie. Nie chce mi się krukiem, bo długo, ma, długo mu się ładuje Hypercharge. W ogóle potrzebuję kupić do Piper, Leona i Sandy Hypercharge'a. W ogóle to był mój największy błąd, że nie kupiłem Hypercharge'a od razu do Piper, a kupiłem do Angelo, bo ona ma taki fajny Hypercharge, że skacze, strzela tymi swoimi bombami i jak wylatuje, to też. To jest fajne. Dobra. Nie no. Ziomeczek, idziesz spać. Idziesz spać na taką długą drzemkę. Nie. Ej, no kto mi tak zabił działko? To my, mama, to my mamy baza w teamie? Nawet nie widziałem. Nie no! Wy sobie chyba jaja robicie. Idź mi stąd! Dobra, ult zmarnowany niestety, ale mam nadzieję, że to nam jakoś pomoże, żeby nie przegrać! Nie no! Zaraz rozwalę pokój! Boże kochany, porażka. Nie no, tak nie może być. Wy sobie chyba żarty robicie ze mnie. Gorąca strefa, dobra, bierzemy Sandy. O, dobra, mamy Dynamike'a, Hypercharge. Już od razu fajniej. Mam nadzieję, że mi się głos nagrał. A jak nie, to będę musiał sobie mikrofonik kupić. Dobra, idziemy. No i naciula się. Nie no! Oni też mają Dynamike'a. Pamiętam, jak Max wyszła, to ile minęło? Dwa, trzy dni i trafiłem ją ze skrzynki. A to nie te konto. Ale kolega mi zazdrościł. Chłop się do mnie nie odzywa przez pół godziny, bo był wkurzony.
O kurde. Dobra, Salamaneko, gościu. Salamaneko. Jak ja umarłem? Mm. Nie no, wysy chyba... Wypadaj mi stąd. Dobra, mamy go. Właśnie, powinno się jakiś tekst własny wymyślić. Tak na odcinek. Po co użył, tylko zmarnował. Miałem tylko dwieście H P. Mógł sobie użyć. A to i tak plus dla nas. Dobra, daj nas raczej zabity. I idź mi stąd. Dobra, wygrana S S S S. No i Salamaneko, bratku. Boże. Dobra, i ile mi się wbije leveli? Uuu, ładnie. Ogólnie jakbym kupił dzisiaj karnet, to już byśmy o na tym levelze dwunastym, już byśmy... Nie, na szóstym już byśmy mieli tego, Barry'ego i byśmy sobie go dzisiaj wymaksowali. Dobra, już nagrywamy pół godziny, więc będę musiał to podzielić, czyli po piętnaście minut odcinek. Czyli chyba zrobimy tego cztery odcinki w tygodniu. Dobra, i tak właśnie o to chodzi, na tak na dobry początek. Dobra, bierzemy baza, bo to jest właśnie mapa, na której zaraz zobaczycie, jaki jest mój taki... Kurde, no jak to nazwać? Nie haczyk, tylko sposób na szybsze ładowanie. Dobra, hop. Dobra, mamy. O, już jesteśmy o pięć procent więcej niż oni. Nie no, co to było za zagranie? Nie no, no. Dobra, ja zam- zamrożę. Albo i nie. No przecież się wbiło, nie? I oni będą tu teraz iść, jak nic. E, nadrabiamy jakoś szybko. Oni też, o nie. Wygramy to. Jest. Mamy to. No i Salamaneko, gościu. Brąz trzy. Dobra. I co nas czeka w tym pięknym rankingowym Star Dropie? Raz, dwa, trzy. No i tutaj mamy Melody. No i naciul mi ten spray, nie. No. Dobra, więc to było tyle na dziś. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich treści filmów, proszę o zostawienie pod tym filmem sto lajków. I nie zapomnijcie o zostawieniu suba. To dzięki i na razie i cześć.